Cześć, dzień dobry. Obiecałem, że będzie ą, ę, to przerabiamy ą, ę i bez zbędnego wstępu zaczynamy. Nie uda nam się przerobić wszystkich możliwych sytuacji i przypadków w jednym odcinku, bo trwałoby to za długo, trudno byłoby mi przekazać to tak, żeby łatwo było to zapamiętać, dlatego spróbujemy metody małych kroków. Zacznijmy od garści teorii. Ą i e nazywane są często nosówkami albo samogłoskami nosowymi, ponieważ podczas ich realizacji wykorzystujemy rezonans nosowy. Mały eksperyment. Zatkaj sobie nos i postaraj się w jak najbardziej bufonowaty sposób wypowiedzieć ą. Co się dzieje? Na początku słychać czyste o, a potem wyczuwasz taką blokadę, jakby miało rozsadzić ci głowę. Jeżeli jest inaczej, to albo coś źle wytłumaczyłem, albo coś jest nie tak z twoim organizmem. Uwierz mi natomiast, że właśnie tak działa ten mechanizm. Tak samo przy głosce e. Najpierw czyste e, a potem wchodzi rezonans nosowy. Dobra, nazwy nosówki, samogłoski nosowe, rezonans nosowy i cały ten mechanizm mamy już przerobiony i wyjaśniony. Natomiast jest jeszcze inna kwestia. Ą i e, czyli a z ogonkiem i s ogonkiem, to oznaczenia literowe. Mamy natomiast mały problem. Te litery nie zawsze odsyłają nas do takich samych głosek. Małe przypomnienie z podstawówki. Litera to to, co piszemy i widzimy. Głoski to to, co mówimy i słyszymy. Kiedy będę mówić nosówka albo nosówki, samogłoski nosowe, to będę mieć na myśli głoski. Kiedy będę mówić a z ogonkiem albo s ogonkiem, będę mówić o literach. Dobrze, to przechodzimy do meritum. Z tymi literkami mamy o tyle dobrze, że nie mamy żadnego słowa w języku polskim, które by się zaczynało od a z ogonkiem albo s ogonkiem. Pomijając oczywiście kultowego przez jakiś czas Edwarda Onckiego z TVN-u, był taki człowiek, ale pomijając jego przypadek, możemy stwierdzić, że tak zwany nagłos, czyli początek słowa, mamy z głowy. Przejdźmy zatem do śródgłosu, czyli sytuacji, w której a z ogonkiem i s ogonkiem poprzedzają jakąś inną literę. Zaczniemy od zestawu tak zwanych głosek wybuchowych. Wykąp się. To nie jest polecenie z mojej strony, to jest tylko przykład, gdzie najpierw w zapisie mamy a z ogonkiem, a potem mamy p, a właściwie literkę P, za którą stoi głoska P. Jest to pierwsza głoska wybuchowa, którą weźmiemy sobie na tapet. Jak to mamy wymówić? Wykop? No nie, to nie to słowo. Wykąp? No nie, nie mówimy w taki sposób. Wykołp?
Słyszałem parę razy taką interpretację, natomiast również ona mnie nie przekonuje. Po prostu wykąp. W tym przypadku A z kreską odsyła nas do dwóch elementów. Najpierw mamy czyste O, jak w naszym doświadczeniu sprzed kilku minut, a potem zamiast rezonansu nosowego mamy głoskę my. Dlaczego tak? Proste i krótkie wyjaśnienie. My to też głoska nosowa, więc różnica między nią a rezonansem nosowym jest właściwie minimalna. Więc dlaczego takie utrudnienie? Głoska my jest tworzona przy użyciu warg. Tak samo jak głoska p. Spróbujcie sobie. M, P. One muszą się zewrzeć, żeby te głoski mogły powstać. I co zauważamy? My jest takim stadium prześlizgowym pomiędzy realizacją A z ogonkiem, a realizacją litery P. Czyli jest to moment, taka mikrosekunda, w której możemy przejść od otwartych ust do zamkniętych, a jednocześnie nasz nos jeszcze ma szansę wybrzmieć. W ten sposób zaoszczędzamy trochę czasu. Realizujemy jeszcze poprzednią głoskę, ale już przygotowujemy się do realizacji następnej. To taki przykład analogiczny. Kiedy pływasz na czas, żeby zdobyć jak najlepszy rezultat, podczas wynurzania się w locie bierzesz oddech i od razu się zanurzasz. Nie przeznaczasz osobnej fazy na zatrzymanie się, branie oddechu i potem dopiero wchodzisz pod wodę. No nie miałoby to najmniejszego sensu. System języka, realia komunikacji wywierają na nas presję ekonomizacji i nasze organizmy z chęcią się jej poddają, bo tak jest łatwiej. A zwłaszcza polskie organizmy. Ale o tym już w innym odcinku, bo tutaj miałbym mnóstwo przykładów i mnóstwo kwestii do opowiedzenia. Wróćmy do tematu. Druga głoska wybuchowa na dziś to głoska b, czyli dźwięczny odpowiednik głoski p. Pamiętacie z podstawówki taką opozycję głoski dźwięczne-bezdźwięczne? O tym będzie w następnym odcinku, więc uświadom sobie po prostu, że głoska b i głoska p to po prostu dźwięczny i bezdźwięczny odpowiednik tej samej głoski. Więc jak to wygląda przed głoską b? Weźmy dla odmiany s ogonkiem, czyli mamy konfigurację s ogonkiem, a potem litera b. Jak to wymawiamy? Przykład. Jak to wypowiedzieć? Znowu, najpierw czyste e, potem m, czyli po prostu dęby. Nie deby, nie dełby, nie dęby, po prostu dęby. Nie ma co na siłę też podbijać tego my. Pamiętajcie, to jest tylko mikrosekunda, taki prześlizg, żeby przejść od jednego do drugiego. Przecież nawet nie uwzględniamy tego w zapisie, więc nie podbijajmy tego my. No i oczywiście w polskim musimy mieć kilka wyjątków. Rąb, komża, tempo. Tam to my podbijamy, bo jest zapisane jako osobna litera. Mam nadzieję, że nie namieszałem Wam za bardzo w głowach, ale musiałem powiedzieć o tych wyjątkach. Na pocieszenie to już koniec części pierwszej. Podsumujmy. Poznaliście nosówki ą i e.
Znacie mechanizm ich realizacji w wersji podstawowej, czyli z rezonansem nosowym, oraz przedgłoskami ustnymi wybuchowymi p i b. Najpierw wymawiamy o lub e, a potem pojawia się głoska m. Poznaliście też wyjątki. Dzięki wielkie za uwagę, dzięki, że jesteście i do usłyszenia.